Siema, siema, witam, dzień dobry, jest niedziela, jesteśmy świeżo, znaczy świeżo, w sobotę był stream zorganizowany tak, żeby sobie z wami porozmawiać. Udało mi się porozmawiać z wszystkimi osobami komentującymi filmiki na YouTubie, za co jestem mega wdzięczny, mega się cieszę, że udało się nam troszkę pogadać. Stream był tak, powiedzmy, spontanicznie zorganizowany, natomiast bardzo fajnie wypalił. W tym odcinku to będzie taki trochę odcinek eksperymentalny. Po pierwsze, dlaczego? Green screena, w sensie wyłączyłem ze względu na to, że jakość kamerki bez green screena jest dużo lepsza. Więc powiedzcie mi, dajcie mi znać, czy tak to lepiej wygląda, czy wolicie raczej z green screenem wykluczowanym. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest taka, że za chwilę pojawi się tu taka przebitka. Nie wiem, ile ona będzie trwała, ponieważ jak wziąłem surowy materiał, który trwa 3 godziny, chyba 20 minut, dałem go, przyspieszyłem go razy 800, to zrobiło się 22 minuty materiału, czyli można by powiedzieć, że odcinek. Natomiast ten odcinek tak zapieprza, że chcąc do niego dograć jakikolwiek komentarz, nie zdążyłbym cokolwiek tam powiedzieć. A tam jest tak, zbieranie tych obrazków, robienie zdjęć i zbieranie skrzynek. I to jest... A, i ogarnąłem, o co chodzi w kiblu, więc każdy kibel, można powiedzieć, zaliczyłem, jakkolwiek by to brzmiało. Więc to są rzeczy, które na tej przebitce są zorganizowane, więc ona się teraz renderuje w tle i ja ją będę chciał i jeszcze raz przyspieszyć i nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Więc jeżeli ona się raczej tu pojawi, więc odcinek dzisiaj taki raczej na szybką misję.
Jak widzicie, moc mamy 728, czyli kozak. To jest wynik tych wszystkich walk, które stoczyłem na tym szybkim odcinku.
Buttlord, you should be here.
A, mogę iść do profesora chaosu, także lecimy tam. Nie chciałbym też jakoś zbędnie przedłużać, bo nie wiem, jak ten odcinek wyjdzie finalnie. MK? I gdzie jest Tu jest profesor. A jeszcze jednego kota gdzieś muszę znaleźć, ale nie wiem gdzie. A co to jest? Jak widzicie, pomimo 3 godzin grania sterowanie nic się nie zmieniło, dalej nie ogarniam. A znajdź 40 tych i to jest wszystko jakby. No to lecimy tam, dobra. Spidzioch. Mocy mam taki zapas, tak mi się wydaje przynajmniej, że mocy mam taki zapas, że naprawdę urwę łeb wszystkim.
I'm the best, fastest kid in town. Better run fast.
I przez to, że mam zapas mocy, przeszedłem sobie na inteligencję. Ze względu na to, że masa walk, które toczyłem, potrzebowały AOE. Po prostu AOE. A w sile tego AOE nie ma.
See you, new kid.
Lecimy. Elo.
You made it.
No pewnie, że się udało. Przechodziłem tędy. Gadamy? Czy wchodzimy?
Here it is.
Okej.
Freedom Pals School for the Gifted and Talented.
Wchodzimy. A tu się w końcu dostanę, czy się nie dostanę? Bo tu nie za bardzo kumam, o co chodzi. A i tutaj siłą rzeczy też nie mogłem wejść, więc na tym długim odcinku, bo bym zaczął misję, a nie chciałem tego zrobić, chociaż i tak chyba jedną misję zrobiłem. Te krzaki, ogarnąłem, że te krzaki da się rozwalać. Nie wiem po co, ale da się je rozwalać. Czy ty lagujesz? Kurwa, mam nadzieję, że nie laguje.
This way, do-gooder.
Ty prowadzisz? Ja prowadzę? Dobra, ty prowadzisz. E. U.
Ah, so that's where their secret door is.
Dobra.
Ha! They think they can stop Professor Chaos with a terminal thingy?
Dawaj tego chomika.
I can hack anything.
Motyw z chomikiem zajebisty jest, mega mi się podoba. Odcinek, w którym to ogarnęliśmy, też jest kozak.
Here, little minion.
Nie, chyba nie laguje, ale nie jestem pewien. Może przeceniam możliwości swojego kompa. I ten chomik znika, szkoda. Myślałem, że jeszcze wyląduje z telemarkiem. Kurwa, co to jest?
Gee whiz, would you look at this? Wow, now this is a superhero base.
A czyja to jest chata w ogóle?
Holy smokes, they got a training room and computers and lights.
Kriga?
Well, this beats the crap out of Coon's base, huh, new kid?
Tak.
Gee, I could play here every day.
Aha.
What are you doing here?
Oh, hey, Mysterion. Well, we were just hoping to speak with Dr. Timothy.
O, fuck, tu są wszyscy.
Why? The new kid wants to switch franchises, and I told him I'd help.
Hey, new kid. Thought you might end up here. They're here to spy on what Timothy is working on.
I say we rip him to shreds.
Calm down, everyone. Let's hear what they have to say.
Oh, God, it's him.
Creepy trochę, no.
This is a fairly shocking change of heart for you, Professor. You really wish to help the new kids switch franchises?
Well, yeah, you know, we just thought that, you know, your franchise seems a lot more open and progressive and...
O kasę chodzi.
But, you know, we just thought he should switch because Coon and Friends kinda isn't going anywhere. Oh, God, see, the new kid came to me and said, how do I quit Coon and Friends? And since I hate Coon and Friends, I decided to help him out. You get anything?
The aluminum foil on his helmet seems to be blocking my abilities.
Jaki zadowolony, że ich oszukał.
Don't trust them, Doc. They can't see what you've been working on back there.
Chuja ich zrobił, elegancko.
What if the new kid really wants to switch?
We can see if the new kid's intentions are pure.
Oho, będę poddawany testom.
We're sending Tupperware on a very important mission today. You can help him with that mission.
I don't need backup, especially not a noob.
Easy, Tup. Remember the Freedom Pals motto.
Yeah, retribution, but with inclusion.
I'll send you the details on the mission. When you get there, we can begin.
Ale macie hasło?
In the meantime, I must get back to my work.
Dobra, jaką mamy misję? O fuck, tu są nowe friendy. To...
Hey, new kid, we've got that counseling appointment with Mr. Mackey. Meet us at the school as soon as you can. I'm so nervous. Greetings, fellow Coon and Freedom Pal?
Mogę coś tu zapierdzielić? Bo ja bym chciał trochę ziumki. Chociaż podejrzewam, że tu będzie tak jak w tamtej bazie, że czego się dotknie, to giniesz. Dobra, w domu spokojnej starości, to też wiem, gdzie jest. To jest na tej ulicy. Okej, lecimy. Aha, czyli ja wcześniej doniosłem na jego starego, a teraz się z nim będę bawił, a on bez starego żyje. No okej. O kurwa, gliniarz. Ja nie wiem, czy ja gliniarzy... Ja gliniarzy muszę lać. Muszę gliniarzy lać, bo nie mogę wejść do komisariatu.
Dobra, co wy ziomy potraficie, powiedzcie mi.
Oh, it looks like a rumble!
Już wiemy, że Blondas nie potrafi zbyt wiele. Ty, a jakbym wam dwójkę... Kurde. Mogę walnąć albo tych, albo tych, więc postawię... Postawię tutaj wieżyczkę i niech dwóch ładuje.
Oh, crap, is it my turn? Why isn't anyone doing anything?
Ja gram pod wieżyczkę znowu? Trochę zapomniałem, w sensie... Ale chyba git. 180 to jest mocne obrażenia. Okej. Jeden jest tylko atakujący? Nie. Jeden chyba. Reszta jest rzucająca spele? Albo nie. Ty, rozwali to? Chyba nie rozwali. Dobra, nie rozwalił.
You've never seen weather like this!
Ten ma coś takiego. No sprawdźmy to. To jest na inteligencję. Więc powinno być fajne.
Bad news, villains. I'm a good guy now.
Dupa, bo tu niczym nie sięgnę. Może tamten sięgnie. To nie mam się gdzie za bardzo przesunąć. Dobra, dajmy C.
I'm about to bring it.
No luju. Naprawdę? Też masz jakieś działko? No też ma jakieś działko, tylko nie mam go jak postawić nigdzie. Okej. No to C. Dużo, dużo zrobiliśmy. A nie! Skipnąłem sobie swoją turę. Jestem gigantem. Koniec czasu? Co? Tak szybko? Po dwóch turach? Okej. Ale jakieś luje to są. W sensie... Bracia wolności czy kumple wolności to są jakieś kiepy, bez kitu. Nie podoba mi się ich styl bycia.
Your farts are freaking me out, butthole.
Oho. A dobra, bo to jest umiejętność.
I call upon my storms to punish you.
Kurwa, a ja się nie przesunąłem. Nie, to lepiej stąd zaatakować. A ty masz coś jeszcze? Przepraszam. Zamrozisz go, tak? To wiesz co? To przesuń się, mordo, tu i zamroź tego. Albo zrób... Tak zrób i dwóch zabij.
Storms brewing.
Another one down.
Prepare to suffer, fools.
Czy ty już, kolego, że się tak wyrażę, będziesz mógł coś zrobić komuś krzywdę, kuku?
Are you sure you're not radioactive, Professor? Nope.
Ten ma niby to działko pod zręczność. Dobra, tu nie mogę stanąć, a tu mogę. I co ty mu zrobisz? Ty go tylko pokopiesz? A i tarczę sobie założysz. I jaki ty jesteś chłop beznadziejny.
Let's trade.
A i zamienisz się z nim stroną.
State-of-the-art butt whipping.
I zamieniasz się stroną i stawiasz działko, które jest, podejrzewam, na hita. Ale jesteś kozak. Do dupy jesteś jak cholera. Ale to bije po 230 już.
I like the way you make chaos.
To jest moc. Okej.
Yeah, we got this, you guys.
I will punish you.
Nie ukrywam. Nie będę was ściemniał. Jesteście kurwa beznadziejni. To bije za 50, a to bije za 80.
I'll put you on ice.
No proszę was, mój healer bił mocniej. Nie chcę grać z tymi frajerami.
I'm supposed to be the one tasing you!
Co to robi? Bo to też mnie interesuje. To jest działko jak moje. Za ile? Za 124. W dupę sobie takie działko wstać. Ty jesteś z wodogłowiem pierwszy do wypierdolenia. Patrzcie na moc. Frajerzy, 215, k***a.
Super one.
Dobra, bo to są jakieś lepety. To będzie ciężkie. Mam nadzieję, że jak będę ich bił, to wpuszczą mnie w końcu do komendy, jak ich zbiję wystarczająco dużo. Dobra, jest dom spokojnej starości.
Here comes the new kid.
Over here. All right, kid. This is a very important mission. Are you sure you're up to it?
No, chcę. Ale nie z wami, ale chcę.
Come on.
Let's go, Freedom Pals.
We're here for the community service.
Oh, wonderful, everyone! Some of the local children are here to sing for us.
Chyba ty.
A ty stary, co narzekasz, ty? Koleś. Weźcie.
I love to play my triangle, my triangle goes. When I am sad, I love to hear my triangle go. It cheers me up. And makes me smile.
Kurwa, zajebista misja.
You suck!
We're sorry, folks. This kid's new.
I love to play my triangle, my triangle goes. Ooh. I love to play my mandolin, my mandolin goes. When I am sad, I love to hear my mandolin go. It cheers me up and makes me smile.
I mam to klikać, czy?
Get off the stage!
Nie za bardzo kumam.
I love to play my mandolin, my mandolin goes.
Walimy ich na sukę. Walimy staruchów. Jazda. Ale zagrałem.
I love to play my flugelhorn, my flugelhorn goes.
I co, fałka teraz?
I love to play my flugelhorn, my flugelhorn goes.
Jazda!
When I am sad, I love to hear my flugelhorn go. It cheers me up.
Nie podoba się wam moja sztuczka?
And makes me smile.
Klikam cokolwiek.
Wait!
Dobra, walimy się z nimi.
That's the kid!
To była chora misja, to była głupia misja, totalnie.
He's the farting vigilante from the news! Huh? That's the kid going around taking out all the drugs in town!
The vigilante wants to take our Percocet!
What? Ah!
Prowadź zmianę. P. Ilu was tu jest, kurwa? Ty, ja nie mogę nikogo tutaj zmienić, ale chuj z grzybnią jest.
Ah, so many pissed off old people.
150 staruchów jest do najebania.
Oh boy, we gotta get to the exit, fellow Freedom Pals.
No co was, jak mam uciec? Patrz, trzech pierdolne. Staruchę to prawie z wózka zabiję. Dobra. Dawaj.
Enemy down.
Wyjebała się. Zawijaj, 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 zawijaj. Elegancko, masz elektryczny, więc...
I'm big again.
O, ciągle nie kumam, o co w tym chodzi.
Yeah.
Ty, wyszło mu coś?
Good news, everybody, I'm shielded. Okay, bye. Next time I'll show you what I'm really meant to do.
Nie, nie wyszło mu. Kurwa.
Christ, it's my turn?
Walniesz tylko tą, tak? To lipka trochę. Dobra, zamroź ją, bo ona nam stoi na drodze.
I knew I should have brought my shawl.
Ej, czym ty... Nie rób... Fuj. Kupą we mnie rzuciła,
<laughs> Remember this day, for it is the day you die.
Ej, mordo, ty się nie ciesz. A ty walniesz za 180, to szkoda marnować twój potencjał.
Now, it's not nice to hit Gram Gram, Polly.
Ty, a jak ty byś sobie... A ty się nie zamienisz z nikim innym miejscem, bo nie masz aż takiego dystansu. Kurwa, no chciałem. Uwierzcie mi, że chciałem.
Upper tornado!
Jeszcze nie trafiłem.
Hey, how about some respect for your elder?
Jak ja z wami walczyłem, to mocniej biliście. Jeszcze się poheftał. Fuj. Trochę... Nie wiem. Nie wiem, gdzie to postawić. A może po prostu ją zgarnę. Nie, zgarnąć jej nie zgarnę. Podejdź jeszcze tu.
When I was your age, old people beat me up every day.
O, i tak pierdolni. Ja tu robię wszystko.
Real nice one, new kid.
Bo oni się nie nadają do niczego, naprawdę.
Oh, hamburgers!
Wiedziałem, że to będzie...
More grandparents?
Za ile? Ty chyba jesteś niepoważny. Czy tam niepoważna. Ale za 50 bije. I wiem, od czego zależy przesuwanie myszki. Znaczy przesuwanie jakby gdzie bije. Od tego, gdzie moja myszka stoi. Walnę kogoś? Kurwa, jednego. Aha, i jeszcze mam cooldown, rozumiecie? Mam cooldown.
Here comes the shot.
Czy ja w jakimś czasie muszę się tam wydostać?
I feel bad.
Chyba nie. Dobra, możesz rzucić tą kupą. Tylko tyle potrafisz.
Oh, hey, alone.
Kupą rzucić. Daremna baba.
Prepare for your doom.
Wypierdol jej. Kurwa, szkoda twojego potencjału. Lepiej dzioda.
Chaos! <laughs>
Ready to initiate Tupper Mech upgrade.
A ty, a jakbym... Nie, bo ty musisz popchnąć.
Engage Tupper Tornado. I calculate our odds of survival at 90.6%.
I tak ona nigdzie nie doleciała. Dobra, podchodźcie, staruchy. O kurwa. Nic się nie dzieje.
Was that hard enough to smack some sense into you?
Nie wiem, jakiego mam ulta wybranego. Mam zajebistego ulta wybranego. O, w pizdu. Żadne... Nie, nie mam. Właśnie do dupy mam. Kurde. Wiecie co? Truje postawię tu. Niech se bije. Bo pewnie jeszcze ktoś wejdzie. I nie mam healera, to też jest niedobre. A nie, mam jakiegoś healera. Ktoś mnie może tu healnąć, chyba ten, Blondas.
Ow! I used to be a nurse.
A logical if unfortunate outcome for those who oppose Freedom Pals.
No, Blondas heala, dobra. Ty, ale Blondas mnie heala. Ty kurwa, powiedz, że nie sięgniesz. Ale jesteś pizda, ja pierdolę. Dobra, healnij tego. To jest ta umiejętność, co ja mam chyba też, nie? Co mogę wybrać w sensie?
Here, heal up!
Nie, to jest jakiś deszczek, a ja mam jakieś delfinki.
My hammer is ready to bring chaos to all who defy me.
Nie planowałem, żeby ten odcinek był taki długi.
Plenty more chaos where that came from.
Będę musiał sprowadzić naprawdę szybko. A jakbym tu postawił działko? A to działko strzela?
Here comes more of them!
Dobra, strzela. Ja wiem, że mam dotrzeć do wyjścia. Ale ja nie mam żadnych efektów popychających ani nic.
Ah, here comes more of them!
Jeb mnie kurwa balkonikiem! O ty chamie! Dobra, i ta będzie kupą ale dobra. Rzuca w moją tą. Szkoda, że w moją. Jak ja tu robię wszystko.
That's my butthole. Our butthole, I mean. Thunderbolts and lightning!
I need my pills bad.
Zaraz zawijamy na szybko. Ty kurwa, ale się im tam tak zbiera. Co wy nie umieracie tutaj?
I'm working the chaos, guys. Isn't this fun?
Okej, oni mają tyle podchodzenia, że nie dojdą. Umrą, zanim dojdą.
I think these villains are about ready for a taste of Tuppermech Mark III.
Kurwa, szkoda, że sobie tu stanąłem. Ty, a jakbym się na przykład z dziadem którymś. O! Ten ma 130, a ten ma 112. Jakbym się z tym dziadem zamienił.
Get over here! Thank you for your cooperation.
Ow! You better not mess up my bingo hand.
Zrobiłem to bez ulta? Bo macie takie ulty użyteczne, panowie. Nie! Zostaw go!
That's what you get for messing with the Shady Acres crew.
Kurwa, zginął. I to może być koniec tej misji. Dobra.
Aggressor neutralized.
Wypadł. A wy się przesuwajcie. Cofnę jej turę, bo...
One less turn for the bad guys. There's a storm coming.
Kurwa, nie dojdzie, patrzcie. A i też nie uleczy mnie. Dobra, C.
Targeting systems online.
Dobra, jestem. Zaparkowałem. Zawijka stąd! Dobra.
I'm up.
Elo. Co ty? No.
We made it!
Udało się. Wypadł. Dawaj, blondy. Blondi. Wypadł. Elo, uciekamy. Okej. Zawinęliśmy się z domu starości. Ale będzie z nimi ciężko.
Doc, this is Mysterio.
W sensie są...
We had some trouble, but the mission is complete. Nice work, everyone. New kid, congratulations. You're officially a member of Freedom Pals. You can join us tonight on our mission to the police station.
We've ascertained that the police are being paid off by whoever's running crime in the city.
Idziemy na posterunek, ale w następnym odcinku
That's right. We believe we'll find the answers to what's going on there. Welcome to the team, friend.
We'll see you tonight.
Don't tell anyone we're going to the police station.
włamujemy się tam. Czy jak się włamujemy, to nie będzie tam gościa od tych. Bo nie mogłem oddać
Dude, that was awesome, new kid. Attention all Coon friends.
obrazków tych, co powieszałem.
Report to the Coon Lair.
Dobra, mniejsza z tym.
We know now what the Freedom Pals know.
All Coon friends to the Coon Lair!
Też się jaram, ziom, przyjacielu.
Great work, my lord.
Wy jesteście mocni, oni są słabi. Okej. Na ten odcinek to wszystko. Był krótszy gamingowo, ale musiałem wam pokazać, ile zrobiłem, bo zrobiłem dużo. Trzymajcie się cieplutko, zostawcie łapy, zostawcie suby i oczywiście dla chętnych to jest wszystko, ale bardzo proszę, bo to bardzo rozwija mój kanał. Komentarze zostawcie, wbijajcie na Instagrama, bo czasami coś tam wrzucam. Jak będzie was więcej, to będę wrzucał częściej. Miłego dzionka życzę. Siemano.